Siemaneczko widzowie, z tej strony X. W dzisiejszym odcinku będziemy grać z gry Poki. Jest ze mną mój kolega.
Witam! Nie wiem.
Fajną gierki grać! Yeah!
Gram na strzałkach.
Okej. Okej.
O! Ała, moje nogi.
Okej.
A nie wolisz, żeby dać tu sofę, a to przesunąć?
Nie! Lepiej jest tak w studiu.
To co, odpalam?
Okej, play dajemy. Okej.
Nie znam tej gry, więc...
Musimy, kiedy masz bombę, to musisz szybko dotknąć typa
Czyli to jest za...
jak berek. Ty jesteś pro playerem.
Ja niebieskim jestem.
Tak.
Na niebieskim.
Ten hydrant ma. Hydrant. Hydrant ma. O, mam! Ja mam! A masz! Nie!
<laughs> To wybrał.
Okej, ty teraz grasz. Sam.
O! A!
Masz bombę.
Ja jestem duży.
Ty jesteś mistrzem.
<laughs> To jest gra jak...
<laughs> Berek to jest. Z bombą.
No właśnie.
Na śmierć i życie.
Czyli bomben.
Tak. Robią coś takiego też w realu?
<laughs> Tylko z prawdziwymi brońmi.
Nie.
Często tak jest z prawdziwymi brońmi.
Że dają sobie na głowę i ten, co go dotknie, musi sobie założyć bombę cykającą na 15 sekund. Jak przegra, to kaput.
Kaput?
Tak. Okej.
Jestem Soro.
Tak.
Soro, Soro, dami, dami, di, dam, dam, dam.
O. Spadaj do portalu! Gratuluję!
Może gra więcej.
Okej. Okej.
To jest bardzo łatwa gra, jak na pierwszy raz dla mnie.
No.
Jestem ciekawy, czy będę pierwszy, to pierwszy.
Taka łatwa.
No, łatwa i wygrałem.
Taka jak szarota. Tak, mówią tylko postać. Olala, olala, ty jesteś doskonała. Będziemy tańczyć dziś do białego rana.
Nie!
Ha!
Wiktor!
Tak.
Niech ty, teraz ty, niech wybuchniesz.
O ty.
Jaki ty? Dobra, zatrzymał cię. No i dobrze ci tak. Zdrajco przyjaciół.
Już! Miałem tylko podać, olala, olala, ty jesteś doskonała, to są prawa autorskie.
Chciałem ci zmniejszyć ekran, żebyś miał gorzej.
Ha! 900.
Jedną, a można kupować skiny? Nie. A można zmieniać skiny?
Nie.
A to czemu oni mają inne?
Bo to są boty.
O.
O. Kurczaki!
Dobrze!
Ha!
Niedobrze. Dobij Wiktora. No nie no!
Raz ty wygrałeś, a ja teraz.
Głupia reklama!
Nie szukaj nigdzie indziej. Tylko na Allegro znajdziesz tysiące produktów z gwarancją najniższej ceny lub zwrot 150% różnicy. Allegro.
Jedziemy na komendę z wami. Chłopaki.
Do widzenia, widzowie. Tym akcentem kończymy ten odcinek. Do widzenia!